Niezależnie od wieku wierzymy i chcemy wierzyć w świętego Mikołaja. Dajemy porwać się magii świąt i co roku wypatrujemy prezentów pod choinką. W każdym z nas na zawsze pozostaje bowiem coś z dziecka. Dlatego świąteczny spektakl Teatru Lalek to świetna zabawa, zarówno dla małych, jak i tych trochę większych dzieci.
Świąteczny spektakl po raz kolejny zagościł na deskach Teatru Lalek, przyciągając tłumy małych i dużych dzieci, czekających na spotkanie z wrocławskim Mikołajem i jego nietypowymi towarzyszami.
Już trzeci rok bawimy wrocławskie dzieciaki i nie tylko, bo dojeżdżają do nas z daleka. E, historią o Świętym Mikołaju, o Pączku i Strączku, o Diodce, o Małym Olbrzymie, o Misiu Zdzisiu. E, przez te trzy lata ci bohaterowie stali się bardzo rozpoznawalni wśród dzieci.
Nie zabrakło wątków kryminalnych pod postacią tropiącego krasnala inspektora Skobla. Skrzaty okazały się bardzo uzdolnione muzycznie i tanecznie, a żarty i gagi bawiły wszystkich, również zgromadzonych na widowni rodziców.
Nasze sztuki pisane są trochę tak jak Shrek, tak? Jest cała warstwa żartów, poczucia humoru adresowanego raczej do dorosłego widza. No i rzeczywiście na naszych spektaklach, muszę powiedzieć, rodzice śmieją się w innych momentach niż dzieci, ale równie głośno.
I rzeczywiście, niektóre fragmenty przypadły do gustu tym zdecydowanie starszym dzieciom. Dzieciaki dostały prezenty od Mikołaja, który dla dorosłych pozostawał niewidzialny, ale naszemu operatorowi udało się zrobić kilka ekskluzywnych zdjęć. Średnia wieku większości widzów nie przekraczała ośmiu lat, ale zapewniamy, że świąteczne wybryki Strączka i Pączka ubawią niejednego studenta.